Zagrajmy w grę Ile wiesz o Meksyku. Ja będę Ci pokazywać zdjęcia i mówić, co to jest, a Ty będziesz decydować, czy jest to coś meksykańskiego, czy nie. Będzie to prawda i fałsz. Dajesz. A, no i będzie to edycja z jedzeniem. Na pierwszy rzut idą nachos, albo jak mówią w Polsce, naciosy. Czy jest to meksykańskie jedzenie? Prawda czy fałsz? Fałsz. Nachos to nie jest meksykańskie jedzenie. W Meksyku je się totopos z jakąś salsą, ewentualnie z guacamole. Burrito. Meksykańskie. Prawda czy fałsz? Fałsz. Burrito jest jedzeniem Tex-Mex. Jest popularne być może na północy Meksyku albo w kurortach, gdzie jest bardzo dużo turystów, którzy nie mają pojęcia o meksykańskim jedzeniu. Chili con carne. Meksykańskie. Prawda czy fałsz? Fałsz. Chili con carne to znowu jedzenie Tex-Mex i nawet jest źle napisane, bo po hiszpańsku nie mówi się chili con carne, tylko chile con carne. Jeżeli w ogóle ktoś w Meksyku będzie to jadł. Quesadilla. Meksykańskie jedzenie, prawda czy fałsz? Prawda, ale nie w takiej wersji. Czyli to, co tutaj widzimy, to nie jest takie, no to jest quesadilla, coś na wzór quesadilli, ale nie do końca. Przede wszystkim to, co mamy w środku, w Meksyku się totalnie tak nie podaje, także to było trochę takie podchwytliwe. Quesadilla to jest meksykańskie danie, ale totalnie nie w takiej wersji. Enchiladas, meksykańskie danie, prawda czy fałsz? Prawda, 100% prawda. To jest 100% meksykańskie danie. Jest ono przepyszne. Enchiladas ja uwielbiam. To jest po prostu tortilla zamoczona w sosie. Tutaj widzimy sos mole, więc no to jest w ogóle delicja. W Meksyku no i nawet ten talerz, ta ceramika, no to jest prawdziwy Meksyk w końcu. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Wiem, że jedno było podchwytliwe, ale wybaczcie mi to. Pamiętajcie, że to była edycja z jedzeniem, a edycji jest pełno, więc dajcie plusa, żeby brać udział w kolejnych konkursach na temat Meksyku.